Dziś mamy 26 luty. Jestem koło Gorzowa. I zdaje mi się, że znalazłem drugą połówkę. Bo 20 znalazłem lewą tykę, a dzisiaj prawą, ale to jest z tamtego roku. Tamten był w miarę ładny, a ten jest nie za bardzo. Ale zobaczymy, podejdziemy. On sobie tu leży. Tylko wystaje kawałek jego. Same tylko czubeczki wystają. No, jest zielony. Szkoda. Ładny. Ładna tyczka. Ale już zielona już. Ajajajajaj. Już niestety. Z 2,5 kilo ma. Piękny byczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastaczek. No i tak mi się wydaje, że to jest druga połówka. Jest brzydki. Szkoda, że zieloniutki. Ładnie się prezentuje. No to tyle.